Zanurzam się w Tobie, gdy otwieram moje oczy rano. Zanurzam się w Tobie. Gdy kładę się spać, zanurzam się w Tobie. Gdy stawiam czoła temu, co dookoła mnie, zanurzam się w Tobie. Ty wypełniłeś pustkę w moim życiu. Ty nauczyłeś mnie, jak żyć. Ty jesteś moją drogą. Ty jesteś moją prawdą. Ty jesteś moją radą. Ty jesteś moją siłą. Nawet gdy idę ciemną doliną, Ty jesteś ze mną. Ja jestem Twoje dziecko. Ty błogosławisz mi każdego dnia. Ty dajesz mi siłę każdego dnia. Bo nie śpi i nie drzemie stróż Izraela. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Święty, święty, święty. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Jezus, Jezus. Wiem, że otaczają Cię istoty. Wiem, że widać błyski, słychać grzmoty. Wiem, że trwa wokół Ciebie wielka burza. Jezus! Widzę siedem lamp, co świętym ogniem płoną, szklane morze zmieszane z ogniem, który płonie. Jezus! Płoną, płoną! Widzę siedem lamp, co świętym ogniem płoną, szklane morze zmieszane z ogniem, który płonie. Jezus! Płoną, płoną! Jesteś bliski i dostępny. Nie kryjesz się. Droga z Tobą jest prosta. Wiem, jak żyć, Boże. Wiem, jak żyć. Odkąd Ciebie poznałam, wiem, jak żyć. Wiem, gdzie iść. Wiem, co moje. Nie ma sakrum i profanum. Jest życie z Tobą. Nie ma boskie i nie ma ludzkie, a jesteśmy jedno ja i Ty. Wiem, jak żyć.
Śmierć pokonana. Wiem, gdzie pójdę, gdy skończy się to, co nazywam dzisiaj. Nie boję się i nie lękam. Nie wstydzę się i nie ukrywam. Ty dałeś mi życie.